Yo, Graba, z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji najlepsze życzenia i najwięcej zabawy życzę Ci ja, LASTWITCHER i Mati kropka P L. Miłego oglądania. Graba ma bardzo piękne zwyczaje, mówi dobry wieczór, gdy stream-a nadaje. Paweł streamer pospolity, rodzaj męski jadowity, mały taki niepozorny, na gimbusy full odporny. Bądź mądrzejszy niż komputer, szybszy niż japoński skuter. Twoja klata jak sałata, na niej włosy niczym kłosy. Kiedy tylko zmrok zapada, szukaj szczęścia u grabarza. Szybko wbijaj mu na stream-a, bez trollingu u admina. On nadaje całą noc, w jego streamie pełna moc. A gdy rano nas zastaje, dawaj dalej, on nie przestaje. Swędzi noga, swędzi ręka, a ten kolo nie wymięka. Dalej, dalej się rozpędza, przeciwników w nędzę wpędza. Po awarii prądu graba znów nadaje, do białego świtu lola nie oddaje. W lolu skacze, w lolu biega, kto go widzi niech ucieka. Pentakile i miniony, kurczę, on jest uzdolniony. Już pushują inhibitor, graba się do bazy cofa. Co się dzieje, gdzie ty jesteś, zapomniałem kupić pota. Graba, graba, coś ci dam, chyba skina jeszcze mam. Taki dzień, w którym smutki idą w cień, a marzenia się spełniają i otuchy dodają. Każdy składa ci życzenia, szczęścia, zdrowia, powodzenia. Ja ci życzę dużo grania do południa, zawsze spania. Dzięki za ponad rok streamu i czekamy na kolejne wieczory twojej głównej roli.